Czy wiecie, że przed drugą wojną światową w całej Europie żyło tylko ponad 50 żubrów, z czego większość w Polsce? Żubry znajdowały się wówczas na krawędzi wymarcia. Żaden z nich nie żył na wolności. Wszystkie znajdowały się wyłącznie w ogrodach zoologicznych. Tymczasem żubr to jeden z najstarszych gatunków zwierząt na Ziemi. Miliony lat temu jego bezpośredni przodek zasiedlał ówczesne tereny Polski wraz z mamutami. Był dwa razy cięższy niż współczesny żubr, bo ważył niemal 2,5 tony, a długość jego ciała dochodziła do 3 metrów. Prażubr zniknął wraz z końcem epoki lodowcowej, ale w cieplejszym klimacie rozwinął się za to aktualny gatunek żubra. Co ciekawe, jeszcze w średniowieczu pasące się żubry można było spotkać w Anglii, Francji czy Szwecji. Jednak rosnąca liczba ludności i wycinka lasów sprawiły, że żubry przenosiły się coraz bardziej na wschód. Mimo katastrofalnej sytuacji po wojnach światowych żubra udało nam się uratować. Obecnie w Polsce znajduje się ponad 2300 żubrów. To największa populacja tego gatunku na świecie.
Gang Swojaków dziękuje za wspólne odkrywanie tajemnic o żubrze. Swojaki i książka o ich przygodach do odebrania za punkty w Biedronce.